Świetna robota. Z pewnością kosztowało to trochę wysiłku, ale naprawdę, naprawdę warto. W tym momencie zastanów się, czy nadal są trzy jakieś ostatnie możliwości. Czy masz ich kompilację. I w tym miejscu zapisz trzy rozwiązania, które pozostały, lub ich części składowe, lub ich kompilację. Czas dokonać ostatecznego wyboru. Lecz zanim jeszcze wejdziesz, że to jest już ten wybór, ta decyzja, wprowadź technikę M V P, czyli przetestuj każdą z tych możliwości lub jedną z nich, tak? Przetestuj. Jeszcze nie mówiąc nikomu o tym, że podejmujesz taką decyzję, jeszcze nie wprowadzasz to. Jeśli dysponujesz czasem, zrób to w sposób rzeczywisty, jak najmniejszym zaangażowaniem czasu i finansów. Jak najmniejszym zaangażowaniem czasu i finansów, pamiętaj, że to jest test. Tak? Warto jest, zanim kupisz nowy samochód, zrobić jazdę próbną, zastanowić się, czy to jest ta właściwa decyzja, czy to jest ten właściwy samochód, prawda? I podobnie tu, małym nakładem warto jest się zastanowić, jednocześnie pamiętając, że handlujący samochodami chcą sprzedać tobie ten samochód, więc wszystko będzie się kręciło wokół tego błędu, żeby tylko i wyłącznie, błędu poznawczego, żeby tylko i wyłącznie potwierdzić, że ty podejmujesz dobrą decyzję. Że to jest najlepszy samochód, taki, który się nigdy nie psuje, jeździ bez paliwa, bez ładowania prądem, no po prostu najlepszy, tak? Warto jednak przetestować, czy jest mi w nim wygodnie, czy się dobrze czuję w tym miejscu. Pamiętasz ta technika dziesięć, dziesięć, dziesięć? Teraz wprowadzamy to w rzeczywistość, w życie, jak najmniejszym nakładem czasu, jak najmniejszymi finansami. Chcesz, nie wiem, podróżować, zrób małą wycieczkę. Chcesz jeździć bardzo dużo na rowerze, gdzieś jakiś długi dystans, to co jest moim marzeniem, zrób najpierw test, czy dasz radę przejechać osiemdziesiąt mil, tak, przez kilka dni. Potestuj małym nakładem. Dobrze? Jak najmniejszym nakładem finansowym i czasowym. Jeśli dysponujesz czasem lub jeżeli nim nie dysponujesz, zrób mm, i zbliża się ten już taki ostateczny termin do podjęcia decyzji, możesz to zrobić w swojej wyobraźni, tak? Stosując ponownie tą technikę dziesięć dziesięć. Jednak postaraj się poczuć, co się dzieje po wprowadzeniu już tej decyzji w życie, tak jakby to już zapadła klamka. Nie, że za dziesięć dni, za dziesięć tak, minut, dziesięć dni, dziesięć lat, tylko tak jakby rzeczywiście zapadła już klamka, decyzja wprowadzona w życie, ale ja zachęcam do tego, aby to było test taki rzeczywisty, najmniejszą ilością czasu i najmniejszym nakładem finansowym. Spróbować. Tak zrób dla decyzji pierwszej, dla decyzji drugiej i dla decyzji trzeciej lub ich kompilacji, jeżeli masz już tylko jedną, tak? Wprowadź ją w życie, jeszcze nikomu nie oznajmiając.
Jeśli dysponujesz czasem, przejdź przez te etapy testowania każdej z pozostałych tych trzech możliwości lub ich kompilacji minimalnym kosztem pod każdym względem, zarówno finansowym, jak i czasowym. Staraj się robić z tego notatki, z efektów pozytywnych, jak i efektów negatywnych. Dlaczego notatki? Ponieważ twój umysł będzie cię pchał, abyś ty tylko i wyłącznie potwierdzić. To jest tak, potwierdzam, to jest dobra decyzja, tylko i wyłącznie potwierdzam. Tak, jest to już prawie dobra decyzja, ale warto jeszcze zrobić ten test M V P. Tak, jak najmniejszym kosztem, robiąc notatki pozytywne i negatywne. Może taką tabelę plusów i minusów. Tyle było pozytywów, tyle było negatywów. Czy te negatywy to naprawdę negatywy, jakie mogę zmienić? Jednak jeszcze nikogo o tym nie informuj. Nie informuj o tej swojej decyzji. Bądź obserwatorem, co się dzieje i czy idzie wszystko we właściwym, oczekiwanym przez ciebie kierunku. Oczywiście pamiętaj, że zawsze będą pojawiały się niedogodności. Będziesz wchodzić w coś nowego prawdopodobnie. Tak? Może się pojawiać lęk przed nieznanym. Może się okazać, że boję się troszeczkę tego, ale należy podjąć tą właśnie decyzję. Dlatego trzeba zrobić ten test. Czy dasz radę? Czy podołasz temu wyzwaniu? I jednocześnie motywatorem niech będzie to, że wiesz, że są błędy poznawcze i one zaburzają spektrum podejmowania najbardziej właściwych decyzji. Super. Proszę, zrób to wszystko i przejdź do następnego materiału wideo.